Serial Schleich, Przygody w stadninie Tornado, odcinek 22. Nadal u trenera. Tornado nadal <coughs> porwane przez trenera. Był wieczór. Wszyscy już skończyli pracę w stadninie i trener zastanawiał się, jak zabrać swoją zdobycz tam, gdzie chce, czyli do Ameryki. Pomyślmy. Nie, tym nie będę go woził, bo będzie to hańba. Muszę wyglądać jak jakiś... Będąc w Ameryce, muszę wyglądać jak jakiś bogaty handlarz, tak! Bogaty handlarz. <laughs> Kiedy zapadnie zmrok, wtedy ukradnę im auto i przyczepę dla koni. Ha, ha, ha! Co? Ja ci dam, ty. Ach, zapomniałem go przywiązać. Głupi koń. Chodź tu. No i już. Szkoda, że nie mam dla ciebie żadnej stajni takiej wielkiej, ale to nic. Dziś w nocy ukradnę im to auto i będę mógł w końcu tam pojechać. Ha, ha, ha. Kiedy ciebie sprzedam na targu na Dzikim Zachodzie w Kentucky, to wtedy będę miał kasy tyle, że chyba zwariuję przez nią. Będę mógł sobie kupić najlepszego konia na świecie. Będę z nim wygrywał zawody, tak! Ha. Ciekawe, jaki jest najlepszy koń na świecie, bo bym chciał startować w skokach najbardziej. Dobra. Trochę się prześpię. Muszę nastawić budzik na jakąś godzinę dobrą. 22, tak. O, nastawiony. Och. O godzinie 22. Pip, pip, pip. O. Pip. Czas na mnie. Muszę iść. Pójdę pieszo. I tak to niedaleko. I nagle usłyszałam kasztanka. Ktoś idzie. Może Dragon go tego kogoś zauważy. To jakiś cień. Chwila. Idź, koniu, sio! Na szczęście prowadzący samochód spał, więc nic nie mógł zauważyć.
Ach, co się dzieje? Da! Spadaj, koleś! On kradnie nasze auto! Ach, jak to się otwiera? Ach, spadaj! Ha. Przyczepa jest moja. I nikt się nie domyśli. Dragon, dalej! Powstrzymaj go! Idź, koniu! Jezu, co te konie mają do mnie? Przecież nic im złego nie robię. Ech, czy ja się zmieszczę do tego samochodu? Chyba nie. Tak. Boże, jaki ten samochód jest mały. Jak mam się tu zmieścić? Ach. Łe. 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 Ech. Jak mam się tu zmieścić, kiedy on jest taki mały? Och. Mało tu miejsca jak na mnie, jestem za wielki. Dobra. Okej. Jestem w samochodzie. To mogę jechać. Nie, czekaj! Ani kroku dalej! Idź, koniu! Ech, co ten koń ma do mnie? Przecież ja nic nie robię. Chyba że rozumiem, że kradnę. Nie pozwolę ci porwać naszego samochodu! Może on porwał tornada. Lika! Hmm? Goń za mną ten samochód, szybko! Może on nas zaprowadzi do tornada, szybko! Masz rację! Tylko jak my się tam wślizgniemy? Nie, nie będziemy się wślizgiwać. Będziemy za nim biec. Siaja! Mówisz tak, jakbyś miała nas jeźdźca. Tak zawsze się mówi. No dobra, może i masz rację. La, la, la. Co on naprawdę ma tę naszą przyczepę? Szybko! A zaparkował. Rozejrzyjmy się tu. Tylko musimy uważać. Lepiej, żeby nas nie zauważył. Właśnie, bądźmy niezauważeni. Kryć się! Och. Muszę stąd jakoś wyjść.
Okej, jestem gotowy. Zobaczę, jak ta przyczepa. A, to są dwa miejsca? Aha, wszystko jest tam. Nawet jest woda i poidło. Poidło i coś tam. Ech, za słabo się uczyłem, będąc coś trenera. Ach, prześpię się jeszcze, a rano wyruszę. Chyba już poszedł. I wtedy konie zauważyły coś, czego od dawna szukały. Chwila. Tornado, to my! Flika, Dragon, znaleźliście mnie! Szybko uwolnijcie mnie, zanim on mnie stąd zabierze. A gdzie chce się zabrać? Mówił coś o Kentucky, o Ameryce i mówił, że chce mnie tam sprzedać i mieć kupę forsy i potem nie będzie wiedział, co z nią zrobić. O nie. To szybko, zabierzemy cię jakoś stąd. Chodź. Dobra, ja zdejmę ten głupi kantar. Poza tym to jest nasz kantar. On też ukradł nasz kantar? Tak. Chodźmy szybko, zanim ludzie się zorientują. Ach, weźmy ten nasz kantar do stajni. I jak najszybciej musimy stąd iść. A co z przyczepą? Myślę, że policja zrobi z nim to, co najlepsze. Policja sobie zrobi swoje, kiedy spostrzegną, że coś tu jest nie tak. Masz rację. To dobry pomysł. Wracajmy już. Szkoda czasu. Ciąg dalszy nastąpi.